Raz. A więc chciałbym serdecznie powitać wszystkich Państwa, a w szczególności artystów też, bo gdyby nie oni, to by tej wystawy tutaj dzisiaj nie było. Jest to jak gdyby, jest to już czwarty przegląd sztuki Alternatywy 33. Jest to jak gdyby podsumowanie roku i naszych dążeń do przyszłości. Czego szukamy, czego poszukujemy, jakie nowe nurty, co nas interesuje, na co zwracamy uwagę, tak? Jest tu wielu wspaniałych artystów, chciałbym powiedzieć. Jest to czwarta, najmłodsza artystka, chcę Państwu powiedzieć, ma 11 tygodni. To jest najmłodsza artystka, miała, którą namalowała 11 tygodni, tak? Ola, wspaniała artystka, już dojrzewa, będzie miała wspaniały katalog jako pamiątkę, jak dorośnie, może będzie też wielką artystką. Także już jedno dzieło po niej pozostało. Tak, więc jeszcze raz serdecznie Państwa witam na dzisiejszej wystawie. Jest to czwarty przegląd właśnie, jak już wspomniałem, sztuki Alternatywy 33. W tym roku gościmy z 11 państw artystów, tak? Z Hiszpanii, z Francji, z Niemiec, z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych, także z Ukrainy, z Białorusi, z Litwy. Także naprawdę wielu artystów. Mogliśmy tylko wystawić po jednej pracy, chociaż nadesłali po dwie, trzy wspaniałe prace. No i oczywiście naszych polskich artystów też z Poznania, z Wrocławia, no z całej Polski, których mamy serdeczność tutaj gościć. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Jeśli chodzi o... Wydaliśmy wspaniały katalog, który zaprojektowała... Halo? Halo? Jest, dobrze. Który zaprojektowała Iwonka Trzcińska. Tak wiele godzin przesiedziała przy nim, żeby po prostu go opracować. Ale mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni. Chciałbym Wam życzyć, bo to jest ostatnia wystawa w tym roku, wielu Państwu życzyć sukcesów, szczęścia, radości, bo wiadomo, że czasy są takie ciężkie, zabiegamy, żebyśmy znaleźli więcej czasu na wypoczynek, na przeżycia sercowe, doznania nasze, tak? Żeby ta sztuka dzisiejsza gdyby nam otworzyła nowy horyzont widzenia na nowy rok, tak? Światło. Jest tu tyle wspaniałych prac, że można się zainspirować, można przeżyć tak jak poezję, jak muzykę, Fryderyka Chopina, czy wspaniałych zespołów tych rockowych, jak to młodzież tutaj lubi. Ale to już nie chcę Wam przedłużać. Serdecznie Was witam na czwartym przeglądzie sztuki Alternatywy 33. Tak? No i zapraszam w przyszłym roku na następną wystawę. A teraz, moi drodzy, aha, chciałbym jeszcze wspomnieć przy okazji, jak mogę, bo to jest bardzo ważne, na ostatniej stronie można nam podać, że też ta wystawa się odbyła tak dzięki Państwa pomocy, dzięki synagodze, która jest dla nas bardzo otwarta i tam też pozwalają nam robić wystawę. Dzisiaj właśnie przyjechał Igor z Ukrainy, tam wystawia swoje obrazy w synagodze. Także Ostrowskie Centrum Kultury nam bardzo pomogło. Firma Lazur jak zawsze, wspaniałe sery, które dzisiaj wieczorem będą.
Firma Klara, zajazd Wielkopolski, gdzie się jedzie na Poznań też. Park rodzinny na Góreczniku, też wspaniały. Potem Mima, która nam dała wspaniałe pączki, ciastka i chleby do dzisiejszej kolacyjki. Potem i firma Toja, która nas wspiera w mocy, różne tutaj środki chemiczne, trzcieliny wspaniałe nam dała sałatki, także jeszcze patronat medialny pełni Gazeta Ostrowska, a teraz jeszcze doszedł do nas Nasz Rynek, gdzie pan Tomek Gruchot jest teraz naczelnym redaktorem i Gazeta Ostrzeszowska. Jest pan tutaj też, jest pan przedstawiciel, tak?
Nasze strony ostrzeszowskie.
I jeszcze Marcepanek, jeszcze ProArt firma i firma Marcepanek, pan Szczublewski, tak? Tak, no to są tacy sponsorzy, którzy nam mogą, to nam dają dobre ciastka, żebyśmy mieli trochę słodyczy, bo wiadomo, w tej ciężkiej pracy, tak jak nieraz Olga Poznańska w ciężkich warunkach pracowała w zimnie, także niektórzy artyści też wiem, że nie mają łatwo, bo są trudne czasy, ale nie będę więcej mówił. Witam jeszcze raz serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego, bo rok się kończy, a to jest takie pierwsze i chyba w tym roku no, spotkanie ci, którzy są z daleka ostatnie, ale mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy w tygodniu z tymi, którzy są bliżej, także już nie będę przeciągał. Teraz chciałbym poprosić artystów i może będziemy wręczać, tak, alfabetycznie będziemy wręczać katalogi.
Katalogi.
Tak.
Piotr Adamczyk Dobrze.
Pan Piotr Adam. Proszę bardzo. I dla brata.
I dla brata, dziękuję. Roman Choinka jest.
Pan Roman Choinka jest.
Roman Choinka.
Pan Roman Choinka gdzie jest?
Pan Roman Choinka proszony.
Był.
Pan Choinka.
Czytaliśmy trzy razy.
Trenujemy dalej.
Pani Magdalena, tak?
I nie zasłaniam ekranu.
Proszę bardzo. O, jak kobieta.
Nie słychać w ogóle.
Jerzy Dołżyk.
Jest.
No nie, bo nie
Jerzy Dołżyk jest, tak? Proszę. Zapraszam tam pan
Proszę
Domagała Lidia.
Pani Lidia Domagała.
Jest.
Dotarła.
Proszę. Igor Drozd.
Igor Drozd jest.
Jest pan Igor Drozd. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Igor Drozd jest.
Dziękuję.
Olga Duda.
Kinga Dudkowiak. Kinga Dudkowiak.
Kinga jest?
Kinga Dudkowiak.
Jest, Kinga jest. Też nam wiele pomagała wczoraj, tak? Biedna musiała szorować.
Stefan Dymarski.
Widzę, że lubi pan sztukę.
Beata nie ma. Agnieszka Florczyk.
Agnieszka jest, wiem, że jest, dotarła.
Nie, bo nie byłby pan.
I Andrzej Frączak.
Andrzej Frączak jest chory, biedny kręgosłup.
Proszę bardzo.
Agnieszka, proszę bardzo.
Emilia Gąsienica-Setlak jest na pewno.
Emilia też jest, wiem, że dotarła. Emilka. Ale ciepło dziś. Myślałem, że zimno, a jednak ciepło.
Proszę bardzo.
Emila.
Proszę bardzo.
Powiem tak, jakby pan całe życie tworzył, nie?
Troszkę pogłośnimy.
To by pan doceniał.
Magdalena Głoskowska niestety nie ma. Jakub Godziszewski.
O, Jakub to szybko.
Jakub.
Jakub jest, proszę bardzo.
Jeszcze muszę tysiąc obrazów namalować.
Tomasz Gorzkowicz. Tomasz Gorzkowicz.
Pan Tomek? Jest pan Tomek?
Jest?
Jest, gdzie?
Jest, jest? Nie ma.
Maria Gaworzewska.
Marysia Gowarzewska. Gowarzewska.
Proszę bardzo.
W imieniu. Tam jest w imieniu.
Stanisław Hałaczek.
Stanisław, jest Stanisław, jest.
I następna Joanna Jagiełło.
Jest. Jasia jest, Jagiełło?
Olga Janicka.
Daj Stasiowi, chcesz poczekaj na kwiatka?
Olga Janicka proszona.
O. A to do mnie, proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę. Uśmiechnięta, Życzymy powodzenia.
Proszę bardzo. Pani Olga Janicka.
Weny, weny, weny.
Marzena Karcz.
Marzenka Karcz jest. Idzie, idzie.
Hania Kłopotowska.
O, pani Marzenka Karcz na pewno coś powie, bo jest
Poznań, nie?
Nie, dlaczego?
prezesem Związku z RPAP w Poznaniu, także na pewno przekaże też jakieś miłe...
Małgorzata Kołodziejczak.
Powiem, kocham Ostrów Wielkopolski i wszystkich, którzy tutaj mieszkają, się urodzili, przybywają, przybędą i no po prostu tak jest. Dzień dobry Państwu, życzę wszystkiego najlepszego.
Cieszymy się.
Gratuluję przede wszystkim, gratuluję, gratuluję, gratuluję.
No mam nadzieję, że jak będziecie później już swoje refleksje wyrazić, jak się wystawa podoba, czy poziom, albo po wystawie.
Dziękuję serdecznie. Podoba się, bardzo się podoba.
Jaki poziom, jaki poziom.
Wystawa jest bardzo zróżnicowana i bardzo dobrze.
Taki poziom.
Dobrze, dobrze.
Małgorzata to była tak? Teraz Jadwiga Kołodziejczyk.
Jadwiga Kołodziejczyk jest może?
Rytis.
Ridis?
Rytis dojechał.
Titis dojechał? Proszę, proszę. Chwilę. No.
No. Życzę wiele Weny sukcesu.
Ritisa nie ma. Ritis.
Dojedzie, to dojedzie. Ritis.
Jolanta Kontek.
Jola Kontek dotarła Jola.
Jest pani Jola?
Proszę, kwiatka ode mnie.
Iza Kostiukow.
Iza Kostiukow jest, Konina?
Jest.
Jest Iza.
Zbigniew Kotynia.
Wystawę.
Jest, nie jest, nie? Tak?
Proszę ode mnie na
Proszę nic.
Maria Kręc.
Tak? A to pan.
Agnieszka Kujawa.
Agnieszka jest? Dobrze, to potem.
Proszę, nie, tak, ja daję katalogi.
Maria Kręc. Agnieszka Kujawa-Bartosik.
Nie ma?
Agnieszka Kujawa-Bartosik. Nie ma. Dorota Kulicka. Kamila Kuna.
Agnieszka Kukawska.
Nie ma. Sama.
Lilianna.
Pan Andrzej Leśnik nie ma.
Nie ma.
Iwona Łakomy.
Iwona Łakomy.
Jest Iwonka Łakomy?
Jarosław Łukasik. Poznań.
Janusz Maksymiuk.
Też nie ma.
Marian Małecki.
Jest, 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 jest.
O, jest pan.
Pan Marian Małecki.
Pan Marian Małecki był, widzieliśmy.
Ale nie mogę się przebić. Nie mogę się przebić.
Proszę, proszę.
Pozdrawiam Państwa serdecznie. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Miał niedawno u nas wystawę, gościł tak w galerii już, tak, na indywidualnej. Gratulujemy, sukcesu życzymy.
Edyta Mazur. Edyta Mazur.
Edyta Mazur. Jest, proszę, Edytka, tak.
Teraz się mogę wycofać.
Życzę powodzenia, Weny.
Konstantin Mazuryk. Leszek Niewiadomski.
Nie ma,
Barbara Nowaczyk. Docz. Agata Oryszyn nie ma. Iwona Ostrowska.
Iwonka Ostrowska dotarła?
Iwona Ostrowska.
Jeszcze nie. Andrzej Ottawa.
Chyba nie.
Marta Piaskowska-Żak.
Jest? Proszę bardzo.
Bogna Pukasz.
Bogna jest?
Bogna.
Bogna?
Tarła jeszcze. Jan Pływacz.
Jan, widzieliśmy Jana.
Jan Pływacz. Anna Polanowska i Pola Polanowska.
Proszę dziewczyny, proszę. Dobrze. Proszę, kochane. Zróbcie zdjęcie, chodźcie, chodźcie, pozwól. Tak tu najmłodszym uczestnikiem. O, to jest najmłodsza uczestniczka. 11 tygodni, jaki wspaniały obraz tu namalowała.
Piotr Przybyła.
My też. Wspaniale.
Piotr.
Piotr Przybyła. Tak.
Tak, Piotr dostał, tak. Pani?
Katarzyna Puczyłowska. Grzegorz Ratajczyk.
Pani Katarzyna jest?
Grzegorz Ratajczyk.
Proszę bardzo, proszę. Proszę,
Sonia Ratajczyk. Martyna Rejczek.
Martyna Rejwis.
Rejczak.
Jest Martyna, proszę bardzo. No.
Anna Roma.
Wiele sukcesów.
Anna Rozmirska.
Jest, dziękuję. Dobrze, proszę bardzo. Katalog. To mi wręcz. Ale. Dziękuję bardzo, dziękuję. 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 Tak, już proszę, taki piękny.
Jagna Sawińska. Magdalena Samat. Sonia Serafin. Sonia Serafin.
Sonia też była.
Jest.
Jest Sonia, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Agnieszka Kamilla Szpitalniak.
Agnieszka.
Agnieszka.
Agnieszka idzie, idzie. Proszę Agnieszko, proszę.
Andrzej Stanisławski.
Też gościła u nas niedawno w galerii, tak? To teraz? Tak, pan Stanisław jest tutaj.
Jarosław
Jarek Struk z Lublina nie dotarł, daleko.
Zbigniew Strzyżyński.
Pan Zbyszek też nie dotarł.
Beata Sudnikiewicz.
Beata.
Bogumiła Sobczak.
O, Bogusia. Bogusia, tak, proszę bardzo. Cieszymy się.
Antoni Szwed. Stanisław Szymkiewicz.
Szweda nie ma? Nie ma.
Arkadiusz Świderski.
Stanisław Sienkiewicz. Podaj kwiatka panu Zbyszkowi.
Arkadiusz Świderski.
To potem.
Szymon Teluk. Iwonka Trzcińska.
Iwonka Trzcińska na studiach we Wrocławiu.
Agata Tumińska.
Ja przeczytam.
Jeszcze kto?
A może, a kto dotarł?
Ewa Wąsowska.
Ewunia jest?
Ewa Wąsowska. Natalia Wegner.
O, Natalia też była gdzieś.
Natalia Wegner.
Prosimy, prosimy Natalio.
Tomasz Weiss.
Natalia, prosimy Natalię.
Honorata Wojczyńska.
Honorata Wojczyńska jest tutaj, widziałem, tak, z tyłu. Proszę.
Proszę bardzo. Tomasz, to podaj kwiatka panu Zbyszkowi.
Dobra, wolę was.
To tak już tam.
Agnieszka Zaśko.
A jest Ewa?
Pani Petra Piesik.
Ewa Piesik.
Pani Ewa Piesik. Piosik, pani Ewa, tak. Tak, proszę bardzo. Ale czy jeszcze ktoś nie dostał i dostał później? Prosimy, tak.
To jeszcze.
Aha, grupa.
Grupa jeszcze, tak.
Prosimy grupę całą, prosimy. O? Wioletta też jest, Wioletta Książkiewicz. Ta Wioletta Książkiewicz, proszę bardzo. Wioletta Książkiewicz. Też. Proszę. Pani Piotrowska, proszę bardzo. A Krzysztof Dera. A bo on jest fotografii może da, nie wiem, Krzysztof Dera jest, to chodź, to tam proszę. Proszę. Krzysztof Dera, tak, proszę bardzo. A to daj Krzysztofowi. Jak to? Proszę, a z tyłu? Aha. To następny. Tak, bo to jest podzielone maścią dalej. Po malarstwie jest, tak? Teraz to będzie. Teraz tu są nazwiska dalej. O.
Marcin Biegański jest.
Marcin Biegański jest, może?
Marcin Biegański, Kamila Bącz, Danuta Cybulska.
Kamila Borok.
Kamila Borok, proszę, ona jest. Proszę bardzo.
Danuta Cybulska.
Tak, bo ona podzieliła sektorami malarstwo,
Danuta Cybulska, Natalia Szurakowska.
Danuta Cybulska jest może?
Mark Wioletta Książkiewicz.
Wioletta Książkiewicz już dostała, tak? Tak.
Monika Paliga.
Monika Paliga.
Arkadiusz Rataj, Grażyna Żmijewska.
Arkadiusz, daj Arkadiuszowi kwiatka. Kobieta. Bo pan miał co? Grafika, to zaraz będzie, bo to właśnie podzieliła sektorami.
Witold Bartosz.
O, pan to bardzo daj kwiatka. Bardzo nam miło. Zgadzała się, tak?
Majka Dokudowicz, Helena Sawicka, Czesław Woś.
Pan Czesław Woś jest może? Nie ma?
Helena Sawicka.
Nie ma. Pan Woś? A jest Helenka.
Andrzej Załęcki.
Jest, proszę Helenka, kwiatka. A gdzie się...
Andrzej Załęcki. Roman Bochniak. Jerzy Gałęski, Grażyna Hankiewicz.
Jerzy Gałęski jest, nie ma.
Janusz Jurek, Natalia Kaczmarek. Wiesław Kaczmarek. Kalina Kotowska. Na obiektywie grupa fotograficzna.
Mama pani
Barski, Adam Przybyła. Adam Przybyła, Marek Salamon, Monika Terajewicz. Jolanta Domagała. Roman Kosmala. Beata Kotecka. Beata Kotecka. Pani Zofia Młynarczyk. Bożena Sacharczuk.
Bożena jest, Musicie się dojechała.
Zapraszamy Iwonę Ostrowską. I pan Arek Świderski.
No chodź, no to chodź, ale dostaniesz katalog, mimo spóźnienia. Uwzględnimy cię.
Pan Arkadiusz Świderski, daj proszę kwiatka. Daj kwiatka.
Arek, chodź, dostaniesz kwiatka. Ale no, na pewno ode mnie.
Marek Sienkiewicz, Iwona Beata Rutkiewicz, Sylwia Zuchowska. Sylwia Zuchowska!
To zapraszamy teraz Państwa do zwiedzania wystawy, przeżywania i głębokiego.
Przed wami.